Cześć! Dzisiejszy odcinek to mity i zanim opowiem Wam o moich mitach, w które ja kiedyś wierzyłem, powiem tak, że zacząłem zastanawiać się nad tym w ogóle, czemu ludzie wierzą w mity, no i przede wszystkim jak one powstają, skąd się biorą. I tak naprawdę odpowiedź nie jest taka ciężka. Ludzie wierzą w mity, ponieważ często nie wiedzą, że to jest mit, tak? Po prostu jest jakaś informacja, dużo osób to powiela tą informację, jakieś strony, no i po prostu w to wierzą, tak? No jest to wszędzie, to znaczy, że to jest prawda. A dlaczego mity są? No dlatego, że ludzie często po prostu nie wiedzą, tak? Że to jest mit, nie chcą się doedukować, często nie wiedzą, że są w błędzie i tutaj właśnie trzeba bardzo często im to mówić. No i takie mity też powstają dlatego, że jeśli człowiek ma szczątkę jakiejś informacji, a czegoś nie wie, no to po prostu stara się gdzieś tam dorobić sobie tę informację, no bo nasz mózg strasznie nie lubi takich właśnie braków i gdzieś tam sobie dorabia. Więc albo to przez domysły, albo przez jakieś plotki, albo po prostu strach też coś może podpowiedzieć. No albo też dlatego najczęściej, że gdzieś tam usłyszał o jakiejś jednostce, o kimś, że ktoś coś zrobił i myśli, że skoro jeden taki osobnik był albo drugi, to pewnie wszyscy są tacy sami i gdzieś tam właśnie to powstaje. No to tak słowem wstępu, w jakie ja mity wierzyłem. Pierwszy taki mit, w który wierzyłem, to że orientacja seksualna i tożsamość płciowa to są dwie te same rzeczy, no i one są od siebie zależne. No i ja w to wierzyłem tak naprawdę, ponieważ nie miałem informacji w ogóle o tym. Ja byłem pewien, że skoro jestem mężczyzną, a pociągają mnie mężczyźni, to jest coś ze mną nie tak. No i ja brałem pod uwagę to, czy na pewno jestem mężczyzną, no skoro pociągają mnie inni mężczyźni, że skoro jestem osobą trans, no to znaczy, że powinny pociągać mnie kobiety, tak? A nie mężczyźni i że skoro pociągają mnie mężczyźni, no to chyba jednak jestem kobietą. Tak jakby w ogóle <laughs> nie brałem pod uwagę tego, że jest na przykład coś takiego jak biseksualność, tak? Albo panseksualność na przykład. No i to jakby dowiedziałem się dopiero później. Tak więc prawda jest taka, że orientacja seksualna, czyli pociąg do danej płci, jest czymś innym niż tożsamość płciowa, czyli to jak siebie określamy, odczuwamy. No i że te rzeczy nie są od siebie zależne, tak? Czyli można być osobą trans i być jednocześnie gejem, tak? Można być osobą trans i być osobą aseksualną, panseksualną, biseksualną, heteroseksualną. Więc tutaj to nie ma znaczenia. Drugi taki mit, w który wierzyłem, to, że nie będę mógł mieć dzieci i tu również oczywiście był spowodowane tym, że nie było informacji. A jaka jest prawda? Prawda jest taka, że dziecko można mieć na różne sposoby. Mówiłem to w filmie Cheat na dziecko, polecam sobie zobaczyć, ale tu taki mały skrót. Dzieci można mieć przez albo urodzenie ich, albo spłodzenie drogą naturalną, tak? Przed tranzycją najlepiej, w trakcie tranzycji również można, ale wtedy trzeba bardzo badać swoje hormony i oczywiście również odpowiednio prowadzić ciążę, żeby nie zaszkodzić temu dziecku. Również można zamrozić swoją komórkę jajową, żeby potem móc gdzieś tam właśnie dzięki in vitro mieć to dziecko.
No i przede wszystkim można również je adoptować, jak nasz kraj tego nie zakazuje, to nie jest coś, co nas wyklucza, tak więc można. Trzeci taki mit, w który wierzyłem i który mocno wpływał na to, jak siebie określałem, było pojęcie true transa, czyli osoby, która ma jakiś tam zestaw cech, no i osoby, która ma dysforię płciową. Ja miałem problem z tym, że nie wiedziałem wielu rzeczy, na przykład jak coś naprawić, nie znałem się na samochodach, na piłce nożnej, na jakichś tam sportach i byłem pewien, że skoro tego nie wiem, no to znaczy, że nie jestem mężczyzną, tak, no bo każdy facet to potrafi, każdy się tym interesuje, a do mnie to kompletnie nie przemawiało, więc tutaj był taki punkt zapalny. A drugie to dysforia płciowa, tak, czyli że no ta osoba musi chcieć dokonać wszystkich operacji, musi chcieć wszystkiego, całej tranzycji, tak, hormony, musi nienawidzić swojego ciała. I jaka jest prawda? Prawda jest taka, że nasz zestaw takich cech nie ma się nijak do tego, czy jesteśmy osobami trans, czy nie. Możemy być albo inaczej wychowywani, albo po prostu mieć inne zainteresowania i nie należy tego wiązać z naszą tożsamością płciową, tak. Możemy interesować się, nie wiem, robieniem bukietów i być mężczyzną i czuć się mężczyzną, tak? Możemy malować paznokcie, możemy cały czas się czerwienić, być bardzo wrażliwi. No i jeśli chodzi o dysforię płciową, tutaj na szczęście już się głośniej o tym mówi i gdzieś tam to już dociera. Nie trzeba mieć dysforii płciowej, żeby być osobą trans, tak? To znaczy może być osoba, która na przykład chce dokonać korekty, która chce na przykład mieć hormonoterapię, chce powiedzmy, nie wiem, mieć bardziej basowy głos i chce mieć zmienione dokumenty, ale ta osoba może nie chcieć kompletnie przechodzić operacji, tak? Ta osoba może kochać swoje piersi, lubić swoje, nie wiem, szersze biodra i tak dalej. I to nie znaczy, że ta osoba nie jest osobą transmęską czy osobą niebinarną też na przykład. No i taki ostatni, chyba bardzo popularny, to bałem się, że jeśli zacznę hormonoterapię, to będę inną osobą, że ja już nie będę sobą, tak? I <laughs> nawet trochę śmiesznie, ale żegnałem się ze sobą, pisząc gdzieś tam w swoim zeszycie jakieś tam rzeczy do siebie, że kiedyś byłeś taki, ciekawy, jaki będziesz kiedyś. No, szkoda, że tego nie ma, bo przeczytałbym wam. Ja po prostu byłem pewien, że no już nie będę taki sam, tak, że hormony mnie zmienią, będę całkowicie innym człowiekiem, no i tak naprawdę nie zmieniło się za dużo. Może tego, że hormony dały mi tylko pewność siebie do tego, że moje ciało wygląda tak, jak tego chciałem i psychicznie tak jakby ucieszyłem się z tego, że uwolniłem się z balastu dosłownie. Ale to nie jest jakaś taka magiczna receptura, tak, że hormony coś zmienią i nagle, nie wiem, nie będę czegoś pamiętał, nie będę poznawać ludzi, będę całkowicie inny, nie wiem, nagle zacznę powiedzmy, nie wiem, narkotyki brać albo coś, tak, bo ludzie czasem tak myślą, że hormony nas zmieniają, więc nie, hormony nie zmieniają nas w inną osobę, jesteśmy cały czas tą samą osobą, to nie jest tak, że nagle czegoś się zapomina.
A my jako człowiek po prostu się rozwijamy, tak? No również osoby cis gdzieś tam na każdym etapie swojego życia są innymi osobami, tak? Gdzieś w dzieciństwie mogą być bardzo otwarci, potem mogą być bardziej skryci, potem na przykład mogą stwierdzić, że mają całkowicie inne zainteresowania, bo coś poznały, potem mogą to porzucić, potem mogą coś jeszcze innego odkryć. I to jest coś, co nas nie różni, tak? My mamy dokładnie to samo, bo jesteśmy dokładnie takie samymi ludźmi, to nas łączy i tutaj te hormony nie mają na to wpływu. No w moim przypadku miało jedynie wpływ to, że ja zacząłem być pewny siebie, dlatego że no moje ciało w końcu wyglądało tak, jak tego zawsze chciałem, ale gdybym nie był osobą trans i od razu miałbym to na starcie, no to byłoby tak samo, więc nie ma różnicy. Jest jeszcze jedna taka rzecz, będziemy teraz z chłopakami kręcić Q&A, gdzie będziemy odpowiadać na wasze pytania i oczywiście, jak się domyślacie, muszą być pytania, żeby na nie odpowiedzieć, więc ja czekam. Napiszcie swoje pytania w komentarzu pod filmem, czy też na Facebooku. No i ja na pewno sobie je zbiorę i odpowiem. Odpowiem na każde pytanie, <laughs> jeśli nie będą jakieś mega trudne. Najlepiej pytania związane właśnie z transpłciowością, czy też ogólne, czy też jakieś tam dotyczące mnie. Preferowałbym właśnie gdzieś ten drugi rodzaj. No i to tyle. No to do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!